Siemka, tutaj Farroxx.
Cześć, z tej strony Sydemon i witamy w kolejnym odcinku naszych...
Przygód z Minecraft, na luzie.
No.
No, jak widzicie, zmieniłem sobie teksturkę na zwykłą, na standardową. I taka będzie cały czas jest najlepsza, a jakiś tam nie wiadomo jakie. No trochę pikseli jest, ale jest, no ale trzeba się przyzwyczaić. <laughs> No i co? W tym odcinku, ten odcinek będzie ogólnie trochę przyspieszony. Tam jakaś muzyczka będzie dana w to przyspieszenie. Będziemy po prostu kopać diament. A jak znajdziemy diament, no to odcinek zrobi się normalny. <laughs> Nie, Sydemon?
No dobra.
No to idziemy, jesteś na poziomie 11 i czekaj. Ja ci pokażę, jak kopać. Nie, to jest 9. Ja wolę na 11 jakoś. A, tu jest 11. Jesteś Sydemon?
No jestem. Wiesz, że obok redstone'a jest zawsze diament?
Nie, gdzie zawsze? Przecież tyle redstone'a wykopaliśmy.
Zdarza się. Ale ja wykopałem redstone'a i znalazłem diamenta. Właśnie.
Teraz?
Nie, wcześniej.
Aha, nie chwal się już, nie chwal się już. <laughs> Pokazujesz diament.
Mam diaksa, mam diaksa.
Dobra, patrz. Kopiesz, weź, idź w prawo, bo stoi w twojej głowie. Kop tutaj i kop tutaj i przyspieszenie. Tu jest przyspieszenie. Ciach! Jesteśmy z powrotem, cześć. <laughs> Nie chciało nam się dalej kopać.
Cześć.
No, postanowiliśmy normalnie odcinek teraz zrobić, bez żadnego przyspieszenia.
Jezus.
O, grzybki, ale to nie muchomory. My wszędzie już tu byliśmy praktycznie.
Nie, ja tu pochodnie postawiłem.
Co?
Przed chwilą byłem. Przed chwilą, chodź tu.
Aha, aha, aha. Nie patrz się na niego. Patrz na nogi. I bij go w nogi. Najlepiej.
O, Enderpearla mam. Enderpearla mam.
Tam jest gdzieś drugi. A mi dziad już nie da. <laughs> No następny jest gdzieś. Ty.
Szczerze mówiąc, to była moja ostatnia pochodnia.
Nie mam, zaraz ci dam. Mówiłem sobie zrób więcej, nie? Bo...
Kopalnię znalazłem, kopalnię znalazłem.
Co?
Kopalnię znalazłem.
No, idę, idę. A no, w końcu. <gasps> Diament! Mam diament! Fuck, yes!
Gdzie?
Tutaj.
Sprawdź, czy pod dołem nie ma. Przynajmniej lawy.
No tylko jeden. Diamond! Ale może być gdzieś tu... <gasps> Drugi! Trzeci! Trzy diamenty mamy, fuck yeah. A, <laughs>
Szukaj. Szukaj tutaj jeszcze. Dawaj, szukaj.
szukam, szukam, szukam. Wącham, wącham, wącham.
<laughs> Wąch, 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 wąch. Dobra, chyba nie będzie.
No chyba nie mam. No ale mam trzy diamenty. To możemy sobie ten kilo zrobię. I jak znajdziemy obsydian, możemy obsydian wykopać.
No.
Czy nawet na...
Ja mam wiaderko, to można zrobić...
Aha.
Można wylać na lawę.
Aha, no to no. Czekaj. Chcesz pochodnie, czy nie masz? Masz, czy nie masz?
Nie mam.
Ja też nie. Dobra, mam, chodź. Pół połowie. Po połowie.
<laughs>
Ale mam patyki, nie? Drewno ogólnie mam.
No.
Tak? No, 30 desek. Zawsze jak idę do kopalni, to staram się drewno brać.
Pajączki słyszę, pajączki słyszę. Znalazłem spawner. No chodź tu. A wiaderko mam. To mam, to mam. No dobra, to też wezmę.
Jak się nie stawia pochodni.
Dobra, jeny. Ale się nie respią. Trzeba śmieci, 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 śmieci. <laughs> Zabieraj śmieci. Czemu ty zabierasz śmieci? <laughs>
No bo to są potrzebne do tego.
Do czego?
Dobra, to zostawię.
Ale nie, no bierz jak chcesz, tylko się pytam do czego.
No i brązowy barwnik to był?
A no faktycznie, no bardzo. Ale tamto wcześniej... Nie, no tamto. I po naszej kopalni. Ale duża ta kopalnia.
No w sumie.
Tu coś jeszcze trzeba. O, slajma słyszę. Słyszysz slajma?
To.
Slajma słyszysz?
No.
To gdzieś musi być jeszcze powierzchnia. Z której strony jest? Aha, znalazłem. Robiłem na ciebie i byłaś.
Weź się posuń trochę. O lol, co tu?
<laughs>
Wszystkie slimy pozbierałem. A tu byliśmy. To są pochodnie. A tam na górze nie byliśmy. Tam na górze będzie gówno. Znowu slima słyszę. Pieprzone nietoperze. Byliśmy.
<laughs>
A czemu ty nic nie kopiesz?
A, no, no, no.
Nie wiem jak co, ja mam 8 pochodni. Kilka slimów słyszę.
No, no, no.
No i obijasz, nie? No jak zwykle. Aha. Ósma. Ja mam 29 poziom.
Mam już 30 poziom.
No 29.
Gdzieś ty po las?
O, wyszedłem na wierzch, na ten, na... <laughs> Jestem na dworze. <laughs> Lol. Tutaj jestem.
No gdzieś cię widziałem, tylko że cię zgubiłem.
Popatrz się na górę. Stój i popatrz się na górę. Jestem na górze. O ile tu slime'ów, ja pierdzielę. Wy jesteś już wyszedłeś?
Idę na górę. Kurde, gravel.
Ta, detnij, detnij jeszcze. No. Ja mam dwa staki tego żelaza aż.
Jezus Maria.
Jeszcze jesteś w kopalni?
Nie.
Nie.
Wyszedłem właśnie.
Lagi. Słyszysz?
No, słyszę.
Nie zbieram w ogóle itemków. O, bo mnie zaraz cofnie. Ale nie, to...
Nie, nie powinno.
Ale patrz, widzisz tu itemki? Aha!
Ale może miejsca nie masz.
O lol. Sorry. <laughs> Ej, od razu lagi. Weź jak ten widzi, to zbiera trzcinę, bo trzcina nam się przyda.
To tam mam trzcinę.
No ale to trzeba dużo. Tylko kartki trzeba, nie?
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Nawet nie widzę dlaczego.
O, slajma widzę.
Dom nasz jest 214 metrów.
Slajmy widzę.
Ja mam 15 slimeboli. Masz łopatę?
No mam.
A co?
To albo poddaj, albo wykop tutaj ten, bo to jest ten, glina. Ta glina się do czegoś przyda. Możemy z tego studnie, nie, to nie, co ja gadam. Co innego <laughs> zrobić z gliny.
Dom.
No, mamy my już.
Ale z gliny. Znaczy się z cegły.
Aha. Aha, no no.
Trzeba jakoś przerobić, nie? Że...
No tak, przerobimy.
No wiesz.
No wiem, wiem. Dobra, idziemy do domu pomału, nie?
Widzę.
Co? A tu już mam blisko, no faktycznie, szklarnię twoją widzę.
Nie. <laughs> Nieudany skok, dobra.
Wiesz gdzie do mnie?
<laughs>
A ty już jesteś. Wiesz co, ten dach mi się wydaje, że jest krzywy.
No wiem. <laughs> Wiem o tym. To dziwnie, dziwnie to wygląda właśnie.
No właśnie wiem, że dziwnie wygląda.
Ale to tak ma być. Nie wiem dlaczego.
Aha, to tak ma być.
Nie wiem dlaczego.
Ja też nie.
<laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak właśnie wyszło.
Dobra, ja idę tam do domu.
A może go poprawię jeszcze poza odcinkiem.
No.
Dobra, ja tutaj daję diamenty.
No ja też dam diament.
O, aż taka dałeś.
No dałem, bo nie mam... Trzeba piec zrobić więcej, nie? To jest skrzynka, by się przydała, nie?
<laughs> Bum, dałem staka. <laughs>
No co zrobię? Mhm. Ale... Ile tych piecy? Jeszcze piecek masz? No to trzeba jeszcze przepalić.
O, już przepalam wszystko.
Nie wszystko. Aha. A nie, no co ty, nie przepalasz sobie.
O, Cliffs. Skąd ty to wziąłeś?
Co wziąłem?
O, Cliffs. Aha, dobra, wiem.
Jaki Clips.
Ty, to ja może ten... Poza odcinkiem zrobię magazyn całkiem już go ten... Z tych...
No, tak, poza odcinkiem, no.
No. Jutro rano.
Na przykład. No i trochę, wiesz co, nie? No to... Myślę, że trzeba kończyć, nie?
Kończymy?
Czekaj. Na górze jest sypialnia. O, już wiem, co to robić z górą. Tu jest gdzieś twoje, tu będzie na przykład okna moje. To będzie krzywo. Będzie... O! Czekajcie. No. <laughs> I tu jest sypialnia.
Dobra, to jeszcze będę musiał pozbierać wełny.
No, a czekaj.
Chyba, że tam jeszcze trochę zostało.
Jak jest... Nic, z nici można zrobić, ale nic nie mamy.
Można zrobić?
Z nici...
A no ta.
O, jest, patrz.
No ta, bo ja zbierałem.
Ja zrobię zaraz. 10 tylko sztuk będzie, nie? Jeszcze... <laughs> Nie, co ja gadam? Co ja w ogóle robię? No. <laughs> Ale ja tu położyłem ten przecież. Skąd ja mam ekstra? Zrobiłeś się czy coś? Co?
Co?
A ty, mówię, myślałem, że ja expo biorę, a ty bierzesz jak przy przytopieniu.
<laughs>
No. Ale śmieci.
Mamy ponad taka trzcinę.
To, no to dobrze. Tą trzcinę trzeba będzie zasiać. Kończymy, nie? Teraz nie, w ogóle nic nie robimy.
No dobra. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękujemy za wytrzymałość. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia.
No.
Cześć.
Pa, pa.